Kochani, dzisiaj wybieramy się z Lakim na wycieczkę krajoznawczą na Podlasiu tradycyjnie. Chcę Wam pokazać dzisiaj, a zresztą za chwilę zobaczycie, co chcę Wam pokazać. Laki sobie drzemie przed dzisiejszą przebieżką. No, moi drodzy, dojechaliśmy do naszego miejsca docelowego. To jest Tykocin, jedno z najstarszych miast na Podlasiu, na pewno starsze od Białegostoku. Można powiedzieć, że początki sięgają okolic bitwy pod Grunwaldem. 1410 była bitwa, 5 lat później pierwsze wzmianki o Tykocinie pojawiły się w różnego rodzaju pismach, a tu jest synagoga. Przed wojną, właściwie przed 45 rokiem w Tykocinie połowa ludności to była ludność pochodzenia żydowskiego, więc tutaj zabudowa też, która nie została zburzona, to była część dzielnicy żydowskiej, a to jest właśnie synagoga. Tutaj możecie zobaczyć, jak wygląda. Z psem oczywiście nie mogę wejść. Wybudowana w 1642 roku. Zobaczcie, jaka to jest świetna architektura. Jeszcze zachowały się stare domy. Można zobaczyć, jak to wygląda. Niektóre są zdewastowane, niektóre wyglądają na zagospodarowane świetnie. Są restauracje, sklepy, kawiarnie nawet. Chcemy właśnie znaleźć taką kawiarnię, o której słyszeliśmy. Tam jest rynek w oddali. Lucky musiał oczywiście zostawić swój ślad w Tykocinie. Tak, moi drodzy, tak to wygląda. Jesteśmy na środku rynku i trzeba zebrać kupę. To jest pomnik słynnego hetmana. Stefan Czarniecki był właścicielem tych dóbr Tykocina przez jakiś czas. To był posag jego córek, były bardzo bogate przez to. Co jeszcze? A, później przeszedł Tykocin we władanie Branickich, którzy też mieli Białystok. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda ten rynek. Piękna architektura.
Rzeka Narew, most na Narwi i mapa szlaku bocianiego, bo tutaj właśnie w tych okolicach jest szlak bociani. Prawie w każdej wiosce, właściwie w każdej wiosce są gniazda bocianie, bocianów jest najwięcej w Polsce po prostu. Tak, moi drodzy, wygląda budynek synagogi z drugiej strony. Tam dalej jest muzeum. Muzeum Ziemi, można powiedzieć, tykocińskiej. Kiedyś je zwiedzałem, ale można odwiedzać, bardzo fajne miejsce. Tutaj jest parking, gdzie parkuje dużo autokarów z młodzieżą izraelską, która ma Tykocin na swojej mapie odwiedzin w tych słynnych wycieczkach holokaustowych, że się tak wyrażę. Parę kilometrów za Tykocinem na zachód znajduje się pewna miejscowość o nazwie Kiermusy. Za chwilę Wam pokażę, jak wygląda. W bardzo malowniczym miejscu jest położona. Jest tam karczma, jest tam mini zoo, dworek nad łąkami. Bardzo piękne miejsce. Właśnie tam chcemy dzisiaj z Lakim biegać. Jesteśmy w Kiermusach. Tak to wygląda. Moi drodzy, tutaj co jakiś czas odbywają się różnego rodzaju takie targi, pchle targi. Można przyjechać, zobaczyć, kupić też starocie. Targi staroci tak naprawdę to nazywamy, ale tutaj nie da się zaparkować. Ta droga, którą przejechaliśmy przez las, jest cała pełna samochodów. Wszystkie uliczne ścieżki leśne są zapchane samochodami, więc naprawdę, nie wiem, można wybrać się na rowerach albo o jakiejś bardzo wczesnej godzinie, żeby zająć miejsce parkingowe, bo teraz jest tutaj pusto na szczęście. To są wszystko miejsca noclegowe, ale za chwilę zobaczycie właściwy dworek. Pokażę Wam. Cała mapa. Co tu można znaleźć? Dworek nad łąkami, Altana Zdrowej Urody Spa, Karczma Rzym. To jest właśnie ta karczma Rzym, widzicie? Dworek. Tam dalej jest nawet kasztel. Pokażemy ten kasztel. Pójdziemy zobaczyć, jak to wszystko wygląda. Dworek, karczma. Tutaj pójdziemy zobaczyć. Dąb Daniela Olbrychskiego w 2002 zasadzony. Dom Adama Małysza, Wojciecha Fortuny. Wow, te wszystkie gwiazdy tutaj były i zasadzały te drzewa. Niesamowite. Dęby, same dęby. Jakaś aleja dębów. Jolanta Kwaśniewska, Tomasz Frankowski, Mirosław Hermaszewski, Leon Niemczyk, Krzysztof Kolberger. Super jest ta wkładka.
Tam pasą się krowy. Tak sielsko, wiejsko, czarodziejsko, bym powiedział. Dokąd prowadzi ta droga? Nie wiadomo. Ale słuchajcie, miejsce na wakacje, na weekend nawet. Wystarczy weekend, żeby tu odpocząć. Podychać świeżym powietrzem, posłuchać tych odgłosów przyrody. Ale piesek jest szczęśliwy. Widać wyraźnie, że jest szczęśliwy. No i gdzie doszliśmy? O, dalej nie można iść. Koniec. No ale chyba wybierzemy się na tą ścieżkę na zewnątrz, żeby pobiegać. Pokażemy wam, jak się biega. Moi drodzy, posłuchajcie dźwięku. Poza moim sapaniem oczywiście. Tutaj, Miśku. No, dawaj. Patrzcie, jaki kasztel. Fosa jest. Brama. Co za miejsce. Co prawda 30 km trochę daleko, żeby codziennie jeździć na bieganie. Ale jak ktoś biega maratony albo ultra i znajdzie fajne ścieżki daleko od tras. Popatrzcie, jak to pięknie wygląda. Tam dalej jest narew. Jest i brama. Jest i zamek. Ci rycerze mają monitoring profesjonalny. Muzeum. Tak, muzeum. Kasztel. Husky. Piękne drzewo. No po prostu obrazek sielski, czarodziejski. Coś pięknego.
Słuchajcie, najlepsze bieganie w moim życiu, najlepsze miejsce do biegania w moim życiu. 30 km od Białegostoku. Cisza, spokój, świeże powietrze, śpiewające ptaki, otwarte przestrzenie. Żadnego zagrożenia, żadnego niebezpieczeństwa. Wilków, dzików, piękne łąki, ścieżki, po których można biegać. Słuchajcie, miejsca noclegowe, karczmy, restauracje tutaj obok. Wszystko w Kiermusach. Piesek jest najważniejszy. Przerwa na wodę. 5 km, przebiegliśmy prawie 3, więc musiałem zrobić przerwę na wodę. Ja sam się nie napiję. Przy okazji odpocznę. Nalejemy znowu wody, tak? Nalejemy wody? Nalejemy wody. No, pij wodę. Pij wodę, Miśko. Jaki spragniony piesek. Mamy taką fajną butelkę, która od razu jest miseczką. Już? Już? No dobrze. Słuchajcie, wróciliśmy do Tykocina po bieganiu w Kiermusach i żeby odwiedzić kawiarenkę, złotą kawiarenkę, tutaj przy głównej ulicy. Przy głównej ulicy jest złota kawiarenka, która współpracuje z White Bear Coffee w Białymstoku, moją ulubioną siecią kawiarni w Białymstoku, więc zobaczymy, jak jest w środku. Co, Miśku? Pijemy kawę? Pijemy kawę. O. Ty masz wodę i nie chcę już wypić. Kawa ze złotej kawiarenki w Tykocinie świetnie smakuje, zapraszam Was serdecznie. Sam Tykocin jest przepięknym miasteczkiem. Pokazałem Wam tylko główną ulicę, ale jest dużo bocznych uliczek, które są bardzo ciekawe do oglądania. Zapraszam do Kiermus, zapraszam nad rzekę Narew. Podlasie ma wiele wspaniałych ścieżek do biegania, więcej tych ścieżek Wam pokażę już wkrótce. Proszę Was bardzo o to, żebyście pamiętali, żeby polubić ten film, jeżeli Wam się spodobał i zasubskrybować kanał Lucky Husky. Hej!